dziewiątego grudnia miała miejsce premiera spektaklu Lekkiego Teatru Przenośnego. W Chorzowskim Centrum Kultury zaprezentowano komedię, której pełny tytuł to Ostatnie dni przed spodziewanym końcem świata, a bądźcie pewni, że koniec świata nastąpi.
Jest to historia o ludziach, którzy żyją do końca, żyją e, pełną piersią. Czasem są śmieszni, czasem są e, tragiczni, ale e, historia jest zabawna i warto obejrzeć. W spektaklu uczestniczy sześć osób. Dwie z tych osób to są debiutantki. To jest nowa energia w nas. Przychodzą nowi, przychodzą nowe emocje, przychodzą nowe zachowania. My uczymy się od, tak samo od tych nowych, którzy przyszli, świeższych takich jakby. Jak, jak oni uczą się od nas, bo my mamy już no, trochę więcej warsztatu, prawda? Ale sprostali, dali wszystko z siebie i będzie dobrze.
Wiele ciekawych osób można spotkać w takim sanatorium. Na przykład jest tu taka kobieta z Ameryki.
A właściwie to ona nie jest z, z Ameryki.
Jak to nie z Ameryki, jak ona ciągle tam jeździ? Więcej jest w Ameryce jak w Polsce.
Ona tam do córki jeździ, która wyszła za mąż za Amerykanina.
No, jak ma córkę Amerykankę, to ona też musi być Amerykanką.
Ale mąż tej córki też nie jest całkiem Amerykaninem, tylko Polakiem, który tam wyjechał.
O, nie będziemy się przecież kłócić, bo nie ma o co.
Spektakl jest z jednej strony bardzo śmieszny. No, my wszyscy jesteśmy troszeczkę śmiesznymi ludźmi. A z drugiej strony no, skłania do refleksji, ponieważ e, mówimy o ludziach e, starszych. To jest taki temat trochę pomijany, bo zawsze w sztukach występują młodzi, energiczni, ambitni i tak dalej, ale ci starsi ludzie potrafią być dokładnie tacy sami jak młodzi, mają te same cele, mają te same uczucia, te same pragnienia i o tym jest ta sztuka.
A co to ma do rzeczy żałoba? Mój mąż też umarł, to też mam po nim żałobę, ale ja się z tym tak nie obnoszę.
Tak, ale wiecie co? On ma pewno żałobę po tym, co nosił kiedyś spodnie.